Witajcie, dzisiaj w najlepsze gry, o których nigdy nie słyszeliście. Jeden z najlepszych shooterów F P S na calutkie PlayStation dwa oraz oryginalnego Xboxa. Tak, mowa w końcu o Darkwatch. Co takiego ma ta gra, że wywołuje ona u mnie efekt rozszerzonych źrenic, ciar na plecach oraz poważny ślinotok? No, po kolei. Świetna grafika, do tego nieczęsto wtedy spotykana fizyka z silnika Havok, bombastyczne udźwiękowienie z niezapomnianą ścieżką dźwiękową, lawina szybkiej, nieustającej akcji, steampunkowy świat mrocznej wersji Dzikiego Zachodu i na koniec tytułowa organizacja Darkwatch, która zwalcza wszelkie plugawe bestie z piekła rodem, demony, wampiry, zombiaki i inne tego typu maszkary. Aż ciężko mi wyobrazić sobie, kim był gościu, który wpadł na to wszystko, jakim on musi być geniuszem, w jaki sposób on mógł połączyć wszystkie te elementy, aby złożyć je w tak dobrze dopasowaną całość. Hmm. Mam nadzieję, że jesteście tego tak samo ciekawi jak ja, ponieważ musiałem pociągnąć za wiele sznurków, upić całą masę osób, zgodzić się na dodatkowe komentarze pewnego Energona, ale w końcu udało mi się zdobyć archiwalne nagrania z procesu developingu gry. Zapraszam!
Piwosław Moczywór, słuchajcie, jestem waszym zajebistym designerem. Jak już wiecie, naszym planem jest wypicowanie pierwszej gry takiej, że sam Chuck Norris zabije się sam z półobrotu. No i pff, ogólnie dzisiejsze dzieci będą wspominać nas jeszcze jako starcy, a dziewice będą tańczyć na naszych grobach, składając dziękczynnie kwiaty i śpiewając wokoło w wianuszku. Dlatego też przygotowałem tutaj garnek, magiczny garnek z pomysłami, z którego będę wyciągał kolejne pomysły.
Magiczny garnek? Że co proszę? Czy ktoś to w ogóle tetował? No to jest chyba oczywiste, że nikt tego nie tetował.
Po pierwsze, gra będzie pierwszą osobową strzelanką, bo tego typu gry najlepiej się sprzedają. Mówię wam, będzie super.
To równie dobrze mógłby być pierwszoosobowy symulator męskiej gwiazdy porno. Przecież sprzedałby się jeszcze lepiej. Gra czerpie pełnymi garściami z tytułów takich jak TimeSplitters czy Halo i zwłaszcza fani tego drugiego będą się czuli tutaj jak u siebie. Mechaniki takie jak regeneracja tarczy czy sama dynamika gry jest bardzo zbliżona do tego z Halo Combat Evolved.
Po drugie, Akcja będzie dziać się na Dzikim Zachodzie, a sterować będziemy kowbojem albo... albo nie. Kowbojem wampirem. I dodatkowo jeszcze, żeby to był bandyta. I będziemy jeździć na, na koniu. A ten koń też będzie wampirem. Wampiry są takie zajebiste. Mówię wam. To się na pewno sprzeda.
Że co proszę? Koń, wampir? I co on wysysa innym koniom i krowom krew? Jak? Po co? Tworzy inne konio wampiry? Ty weź sobie lepiej, synek, przygotuj już tą galerę, bo na niczym innym ty tu już nie pojeździsz. Gra ta funduje nam niezwykle ciekawą wersję Dzikiego Zachodu. Wszystko jest bardzo mroczne i ciemne. Większa część akcji gry dzieje się w nocy, ale nawet gdy mamy pojedyncze scenariusze, w których nastał dzień, jest on odpowiednio przyciemniony, tak jakby słońce bało się wyjść zza chmurek i przywitać nas swoimi promieniami. Nasz protagonista, Jericho Cross, jest zwykłym bandytą i rabusiem. Grę zaczynamy od skoku na pociąg, jednak w jego skarbcu zamiast złota znajdujemy pradawnego wampira, który czując głód rzuca się na nas i zamienia w istotę podobną sobie. Następnie my, czując znowu nasz głód, rzucamy się na pobliskiego konia, zamieniając go w wampiro upiora. E, to takie coś istnieje?
Naszymi wrogami będą wampiry, zombiaki, wilkołaki i różnej wszelakiej maści inne upiory. Odpicujemy taką mroczną wersję Dzikiego Zachodu. To się musi sprzedać.
<laughs> Sprzedać to ty byś mógł też porno wersję Dzikiego Zachodu, ale czy to od razu warto coś takiego robić? Gry, w których strzelamy głównie do wszelkiej maści zombiaków, w dwa tysiące piątym roku nie cieszyły się jeszcze popularnością. Dlatego też w Darkwatch nie strzelamy do zwykłych zombiaków. Zamiast tego pakujemy ołów wszelkiej maści upiory, demony i ożywionych bandytów. Czym się różni ożywiony bandyta od zombiaka, spytacie? E, głównie tym, że ten wciąż będzie do nas strzelał, porusza się dosyć szybko i wygląda całkiem zajebiście. I właśnie wygląd i design wszelkich potworów dodaje grze bardzo, bardzo wiele uroku. Wszelkie potwory i maszkary, które będziemy masakrować, są kreatywne, odrażające i co najważniejsze, bardzo, bardzo różnorodne.
No i na koniec będziemy walczyć dla takiej organizacji. Jakiejś takiej mrocznej organizacji jak Dupa Szatana. Nazwiemy ją Darkwatch. Darkwatch.
O, to będzie dobre. No i dodamy do tego szczyptę steampunku, bo steampunk jest zawsze zajebisty, więc będą różne ciekawe bronie, nie jakieś tam sześciostrzałowe pukawki czy proce, ale porządne gnaty. No i dodajmy im jeszcze samochody terenowe, napędzane parą, z dwoma gatlinkami na wierzchu. Ło, super będzie!
Ty weź sobie lepiej dodaj galerę parową z dwoma żaglami na wierzchu, co by to ci się lepiej wiosłowało. Zadaniem tytułowej organizacji Darkwatch jest polowanie na to całe szatańskie nasienie. To oni dodają grze bardzo smaku steampunkowego. Posiadają znacznie nowszą, bardziej zaawansowaną technologię niż normalnie w tych czasach była stosowana. I w fajny sposób to widać, chociażby dzięki broniom. Grę zaczynamy mając do dyspozycji jedynie zwykły sześciostrzałowiec, lecz z ciała pokonanego pierwszego regulatora z szeregów Darkwatch otrzymujemy już coraz to lepszą broń, jakieś super pistolety strzelające z niezwykłą szybkostrzelnością, shotguny posiadające więcej luf niż jestem w stanie zliczyć. I jeszcze jakby tego było mało, posiadają do kolby przyczepiony topór. No bo czemu nie? Było miejsce na topór, no to zamontowano. I dzięki niemu możemy szybkim, wprawnym ruchem pozbawić szarżującego przeciwnika kończyny lub dwóch. Do tego dochodzą jakieś tam granaty, snajperki, gatlingi. W sumie to jedyne, czego w tej grze brakuje, to wyrzutnia rakiet. A nie, sorry, czekajcie, ta gra ma i to, więc jest pełen komplet. I pamiętajcie dzieci, gry nie kłamią. Jeśli gra mówi wam, że w dziewiętnastym wieku posiadano już zaawansowane wyrzutnie rakiet, to na pewno tak było, bo czemu miałaby dla was kłamać? A, i jeszcze jedna kwestia. Wóz terenowy napędzany parą. Nie wiem, co pan Moczywór palił, wymyślając taki patent, ale jestem pewien, że zasługuje pan na jeszcze kilka browarków. Jeśli ktoś twierdzi, że ciężko opancerzony wóz terenowy nie może być napędzany parą, to niech mi to udowodni. Pan Moczywór udowodnił mi, że taki wóz może istnieć. No przecież jeździłem nim, to wiem, nie? Okej, no to teraz z pełną powagą. Olbrzymią zaletą tej gry jest to, że robi ona wszystko, byśmy się nie nużyli. Czyli raz da nam jeździć na koniu, drugi raz daje nam misję, w której napadamy na pociąg, potem pojeździmy sobie właśnie wozem terenowym. Przez całą grę przyzwyczajamy się do naszych mocy wampira.
A tu ni stąd, ni zowąd dostajemy misję, w której walczymy za dnia. Światło słoneczne wyłącza wszelkie moce wampira, takie jak chociażby podwójny skok, jakieś tam jego umiejętności, czy nawet tą samoregenerującą się tarczę rodem z Halo. Mało tego, co chwilę dostajemy nowe typy przeciwników, praktycznie przez całą grę. Jak nauczymy się już walczyć z jednym typem przeciwników, dostaniemy nowy, na który będziemy musieli uważać. Sprawia to, że gra cały czas jest świeża, cały czas jest dynamiczna, cały czas zachęca nas do prowadzenia dalszej rozgrywki. Grafika jest po prostu bardzo, bardzo dobra i solidna. Przeciwnicy wyglądają dobrze i szczegółowo, są świetnie zanimowani. To samo tyczy się otoczenia. Nie można praktycznie na nic narzekać. Co więcej, mamy tutaj dodatkowo silnik fizyczny, są świetne efekty ognia i gra pozwala nam walczyć z całą masą przeciwników naraz, nie zwalniając nawet o jedną klatkę na sekundę. Jednak to przed dźwiękowcem chylę z pokorą kapelusza. Wszelkie dźwięki wystrzałów są niesamowite. Cała chata trzęsie się przy każdym jednym wystrzale. Każda broń ma odpowiedni efekt. Za każdym razem jeb, jeb, jeb. Jest to naprawdę niezwykle satysfakcjonujące. Za każdym razem, gdy odstrzelimy wrogowi kończynę, cieszymy się jak małe dzieci. Co więcej, muzyka w grze jest niesamowita. Naprawdę niesamowita. Jedna z najlepszych ścieżek dźwiękowych w grach F P S na generację PlayStation dwa oraz oryginalnego Xboxa. I tu naprawdę mówię to szczerze. Jedyne, co w grze zostało potraktowane strasznie po macoszemu, to kwestia wampiryzmu naszego głównego bohatera. Kwestia ta nie została odpowiednio rozwinięta i nie został wykorzystany potencjał tego właśnie wyboru. W grze ogólnie mamy możliwość gry jako dobry lub zły wampir i składa się to jedynie z tego, że czasem wyskakuje nam napis i wybieramy, czy chcemy zrobić coś dobrego, czy złego. Dobry wampir ma cztery swoje unikatowe moce, zły wampir ma swoje cztery unikatowe moce i tyle. Szkoda, można by zrobić z tego coś na kształt jakiegoś er pe gie, ale nie będę narzekał. Przecież niesamowicie satysfakcjonujące jest odcinanie wrogom kończyn za pomocą topora przyczepionego do strzelby z dziesięcioma lufami. Wersja na PlayStation dwa różni się od Xboxowej tym, że na tej drugiej działał kiedyś świetny tryb multiplayer porównywalny do tego z Halo. Niestety od lat nie jest on już aktywny. Za to wersja na PlayStation ma możliwość przechodzenia kampanii dla pojedynczego gracza w trybie cooperative do czterech osób na jednej konsoli, na jednym telewizorze naraz. Podsumowując, grę tą polecam każdemu fanowi gier akcji i przede wszystkim strzelanek pierwszoosobowych. Gra bawi niesamowicie i to wam obiecuję, będziecie bawić się przez osiem godzin przy tej grze pierwszorzędnie. Mówił Mocny Browarek. Zachęcam do lajkowania, komentowania, subskrybowania. Na tą chwilę do usłyszenia.
Cześć! Wszyscy, ale to wszyscy, którzy nie przyłożyli swoich brudnych, spoconych łap do tego, by ta gra sprzedała się na tyle, bym ja teraz mógł pograć sobie w kolejnej części, powinni zapierdalać na galerze. Powinni trzymać po kilka wioseł naraz, każde zakończone ostrzem topora. Każdy z tych nieudolnych marketingowców będzie zapierdalał tą upiorną, mroczną galerą wokół Dzikiego Zachodu po wsze czasy.